Luocha to tajemnicza postać z długimi blond włosami godnymi księżniczki oraz trumną. Nie dostarczając wam spoilerów, jego osobisty quest też wiele nie wyjaśnia, więc nie pozostaje nam nic innego niż czekać na jego dalsze losy. A póki co skupmy się na tym, jak go skutecznie zbudować. Zanim przejdziemy jednak dalej, przypominam, że nie tylko nagrywam poradniki na YouTube'a, ale również streamuję na Twitchu i link do streama, jak i do moich pozostałych social mediów znajduje się w opisie pod tym filmem. Luocha ma element Imaginary i na chwilę obecną jest to jedna z trzech postaci w grze, które posiadają taki element, z czego dwie tak naprawdę doszły w tym samym momencie wraz z eventowym banerem właśnie Luochy. Jego ścieżka to Abundance, więc jego rola to healer, ale nie tylko, bo również ściąga debuffy z sojuszników czy buffy z przeciwników. I dodatkowo jeszcze zadaje damage i choć nie może równać się on z topowymi D P S-ami, to zawsze jest to przyjemny dodatek dla naszego teamu. Basic Attack zadaje Imaginary Damage jednemu wrogowi, zależny od ataku. Chociaż skill ma dość długi opis, uwierzcie mi, że jest naprawdę prosty. A co tak dokładnie robi? Healuje jednego sojusznika, a wartość ta zależna jest od ataku Luochy. Oprócz tego Luocha zyskuje jeden stack kwiatu Abyssu. Dodatkowo, jeżeli życie któregokolwiek z sojuszników spadnie poniżej pięćdziesięciu procent, Luocha automatycznie aktywuje tę umiejętność, jednak bez zużycia punktu skilla. I ten efekt może się aktywować automatycznie ponownie po dwóch rundach. Co moim zdaniem ważne i przydatne, nawet pasywna aktywacja leczenia ładuje energię do ulta. A co robi już wspomniany ult? Atakuje wszystkich wrogów, zadając im Imaginary Damage, który zależny jest od ataku Luochy. Zdejmuje też jednego buffa ze wszystkich przeciwników. Dodatkowo generuje jeden stack kwiatu Abyssu. Talent Luochy natomiast wyjaśnia nam, po co tak właściwie są te staki. Jeżeli zgromadzimy dwa staki kwiatu Abyssu, Luocha konsumuje je i aktywuje specjalne pole. Jeżeli któryś z sojuszników zaatakuje przeciwnika, to ten atakujący odzyska zdrowie zależnie od ataku Luochy. Pole trwa dwie tury i zniknie, jeżeli Luocha padnie podczas walki. Technika natomiast polega na tym, że od razu po rozpoczęciu walki aktywuje się talent, tak jak po zebraniu dwóch staków kwiatu Abyssu. Pierwszy pasyw mówi o tym, że jeżeli w obrębie pola z talentu atakowany jest przeciwnik, to wszyscy poza atakującym zostaną uleczeni o pewną wartość ataku Luochy. Działa to podobnie jak leczenie się atakującego w polu po wyprowadzeniu ciosów przeciwnika. Drugi pasyw natomiast powoduje to, że skill Luochy zdejmuje jednego debuffa z sojusznika, na którego rzuciliśmy tego skilla. Działa też przy biernym odpaleniu się umiejętności, więc dzięki temu nie tylko leczy, ale też zdejmuje debuffy, to o czym mówiłam na samym początku tego filmu. Ostatni pasyw, trzeci, natomiast powoduje to, że Luocha zyskuje siedemdziesiąt procent odporności więcej na różnego rodzaju debuffy związane z C C czyli po prostu kontrolą tłumu. Jeżeli chodzi o kolejność, to wszystkie pasywki są ważne i radziłabym je odblokować najszybciej jak to możliwe wraz ze ścieżkami. Atak dla lepszego heala i damage'u, a H P oraz def dla większej przeżywalności samego Luochy. Jako że w odróżnieniu od innych healerów nie skaluje się on z H P, tylko z atakiem i chociaż to zwiększa mu obrażenia, źle wpływa na jego wytrzymałość, więc te ścieżki, które odblokują wam dodatkowe właśnie życie i def, mogą wam się całkiem przydać. Jak widzicie, ja je sobie jeszcze zostawiłam, ale dlatego, że na razie gdzie indziej wydaję materiały. Jeżeli jednak stwierdzę, że mój Luocha niezbyt ma dużą przeżywalność i ma z tym problemy, na pewno po nie sięgnę. A co do levelowania samych umiejętności, to moim zdaniem najważniejszy jest zarówno talent, jak i skill, bo to one odpowiadają za leczenie. W drugiej kolejności ult dla większego obszarowego damage'u, a na koniec basic attack. Nie pomijajcie go jednak całkowicie, bo jeśli nikt z sojuszników nie będzie potrzebował heala, to szkoda marnować punkty skilla, więc zwiększenie damage'u zawsze się przyda. Luocha na E zero jest już bardzo mocny i nie potrzebujecie żadnych eidolonów, żeby go jeszcze dodatkowo wzmocnić, ponieważ uwierzcie mi, już jego podstawowa, nazwijmy to wersja, jest w stanie zdziałać cuda, zwłaszcza ze swoim healem. Ja sama o tym bardzo się dobrze przekonałam, dając mu niewylewelowane artefakty i widząc te liczby, które po prostu były mi w stanie dostarczyć, były mi w stanie dowieść i po prostu wyhealować pozostałe postaci. Ale oczywiście omówimy teraz, jakie to są eidolony, gdybyście albo przypadkiem dostali jego kopię, albo zastanawiali się, czy warto i chcieli po prostu sprawdzić, co one robią. E jeden jest już bardzo mocny, ponieważ powoduje to, że jeżeli pole jest aktywne, to atak wszystkich sojuszników jest zwiększony o dwadzieścia procent i to jest bardzo dużo. E dwa powoduje to, że jeżeli sojusznik, na którym Luocha użyje skilla, ma mniej niż pięćdziesiąt procent H P, to outgoing healing Luochy zwiększa się o trzydzieści procent. Jeżeli leczony sojusznik ma równo lub więcej niż pięćdziesiąt procent, to dostaje tarczę zależną od ataku Luochy, która trwa do dwóch tur. E trzy zwiększa level skilla o dwa oraz level basic ataku o jeden. E cztery powoduje to, że jeżeli pole Luochy jest aktywne, to wrogowie zostają osłabieni i zadają dwanaście procent damage'u mniej. E pięć zwiększa level ulta o dwa oraz level talentu również o dwa. I na E sześć po użyciu ulta i na E sześć po użyciu ulta Luocha ma sto procent stałej szansy na obniżenie wszystkich odporności wszystkich wrogów na dwie tury. Luocha, tak jak też to powiedziałam wcześniej, nawet z niewylewelowanymi reliktami jest w stanie healować tyle, że wystarcza z nawiązką. I jako że jest supportem, nie radziłabym się skupiać na nim w pierwszej kolejności i raczej dać mu po prostu to, co wystarczy. Bo uwierzcie mi, naprawdę wystarczy. Ale pomówmy sobie o setach, które najbardziej będą mu pasować. I zacznijmy od czteroczęściowego muszkietera. Dwie części dają atak, czyli coś, co jest bardzo potrzebne, a cztery części zwiększają speeda, co na Luochy też się przyda, bo dzięki temu częściej będziemy mogli wyprowadzić ataki. Czteroczęściowy set pod Outgoing Healing też się sprawdzi, jako że dwie części dają bonus do leczenia, jednak dodatkowy punkt skilla za cztery części wydaje się trochę niezadowalający. Dla zwiększenia osobistych obrażeń Luochy możecie sięgnąć po czteroczęściowy Imaginary Set, jednak nie byłby to mój osobisty wybór, jako że powiedziałam wcześniej, iż jego damage nie jest aż taki duży i mimo wszystko, mimo włożonej pracy i zbudowaniu tego seta, możecie czuć się nie do końca usatysfakcjonowani z efektu. Ale jako że on jest supportem i to, co powiedziałam wcześniej, nie do końca i nie zawsze opłaca się bardzo dużo inwestować w supporty, zwłaszcza jeżeli mamy teraz tyle postaci do zbudowania, polecam jak zawsze łączenie zestawów dwuczęściowych, co jest moim zdaniem dużo bardziej wydajne i też łatwiejsze po prostu do zbierania potrzebnych statystyk. I w tym przypadku idealnie sprawdzą się dwie części pod Outgoing Healing, dwie części pod atak, ewentualnie to, co powiedziałam wcześniej, dwie części pod Imaginary Damage Bonus, ponieważ dwie części z tego zestawu właśnie ten rodzaj obrażeń podnoszą. I jak widzicie, ja akurat to zestawienie mam na Louchy, czyli atak z Outgoing Healingiem i bardzo sobie to chwalę. A co do dwuczęściowego seta, czyli kulki z linką, to macie w sumie trzy opcje. Albo set pod atak, który po prostu zwiększy wam atak. Pamiętajcie tylko, że tutaj potrzebujecie przynajmniej sto dwadzieścia speeda, aby aktywować drugą część bonusu. Drugą opcją jest set pod H P. I już nie tyle chodzi o samą przeżywalność blondyny, ale o pasywkę boostującą atak całego party, jeżeli macie przynajmniej sto dwadzieścia speeda na Louchy. I pamiętajcie, że efekt z tego zestawu się stakuje, więc jeżeli w party macie kogoś już z tym setem, to oba zestawy będą działać i boostować atak całej drużyny. Ostatnią opcją natomiast jest set pod energię. Co prawda nie daje on aż tyle, żeby być wyżej w rankingu niż dwa poprzednie zestawy, ale warto, żebyście wiedzieli, że macie również taką opcję. A jeżeli chodzi o same staty, na kurtce szukacie outgoing healingu. Od biedy może to być atak, jeżeli chcecie zwiększyć damage, no to również może to być tutaj crit. Na butach najlepiej sprawdzi się speed, jednak jeżeli nie macie speeda, na przykład tak jak ja, to może być to atak. Na kuli najlepiej sprawdzi się wam imaginary, ewentualnie atak. Jeżeli chodzi o H P czy defa, jeżeli stwierdzicie, że Luocha zbyt często wam pada i jego przeżywalność nie jest zadowalająca, to wtedy również możecie sięgnąć po coś bardziej defensywnego. Na lince natomiast najlepiej sprawdzi się Energy Regeneration Rate, jednakże gdybyście tego nie mieli, to może to być również atak. W substatach natomiast szukacie głównie speeda i ataku, ewentualnie defensywne staty, takie jak Effect Res, Def czy H P, no chyba że zależy wam na damage'u, wtedy szukacie również krytów. I jeżeli chodzi o stożki, Luocha ma naprawdę sporo opcji broni, więc macie z czego wybierać. Oczywiście najlepszym stożkiem będzie jego dedykowana pięciogwiazdkowa karta. Nie dość, że ma wysokie bazowe staty, to jeszcze daje atak na pasywce oraz ułatwia ładowanie energii. Oprócz tego boostuje party, zwiększając speeda sojuszników. Karta Bailu, którą możecie zgarnąć jako standard również ze sklepu ze Starlighta, też nada się na Luochę. Głównie dlatego, że ma spore staty bazowe, jak to bronie pięciogwiazdkowe. Dodatkowo zwiększa outgoing healing i lekko obrażenia zadawane przeciwnikom, bo niestety zwiększenie maksymalnego życia postaci noszącej tę kartę nie ma dla Luochy aż takiej wartości. Ale oczywiście z broni czterogwiazdkowych też macie kilka opcji. Moim osobistym faworytem jest Shared Feeling. Zwiększa healing oraz ułatwia ładowanie energii dla wszystkich w party. Jest to jednak opcja z gaczy i chociaż leci z każdego baneru, To jak widzicie, ja póki co jej nie mam. Czyli nie tak prosto ją zdobyć, jak się okazuje. Post-op Conversation, czyli tak zwana karta Nataszy, pomoże naładować wam energię, ale pasywka do outgoing healingu przy użyciu ulta niestety na Luoczy nie działa, jako że ten używa skilla do leczenia. Niestety nie działa to na zasadzie buffa, że po użyciu ulta dostajemy ten bonus na jakiś czas, tylko gdybyśmy leczyli tym ultem, na przykład tak jak Bailu, to wtedy zwiększa ten healing, więc przy Luoczy niestety to się nam marnuje. Quid pro quo. Może wam się wydawać ta wymowa dziwna, ale to jest łacińska sentencja i tak poprawnie ta wymowa brzmi. Ta karta pomaga wam ładować energię w teamie. Czterogwiazdkowa karta z obrazkiem Luoczy, czyli Perfect Timing, również zwiększa healing, ale zależnie od ilości efekt resa noszącego i zachęca nas do składania na nim tej statystyki. Nie dość, że zwiększa to przeżywalność postaci, to jeszcze zwiększa outgoing healing. Co do broni trzygwiazdkowych, nadadzą się tak naprawdę wszystkie. Fine Fruit do ładowania energii, a Cornucopia do lepszego heala. Jednak pamiętajcie, że bronie trzygwiazdkowe mają niskie staty bazowe, więc zachęcałabym do zmiany tego, jak tylko traficie coś cztero- czy pięciogwiazdkowego. Jako że Luocha jest healerem aka supportem, to nie wokół niego skupiajcie się na budowaniu teamu, ale to on ma pasować wam do reszty. Ale z nim to akurat jest tak, że istnieje wiele postaci teamów, do których naprawdę bardzo dobrze go można dodać. I na początku zaprezentuję wam mój team, gdzie obok Luoczy znajduje się też Gepard albo Fire M C, zależnie od potrzeby, Tingyun oraz Jing Yuan. Zależało mi na healerze z innym elementem, ponieważ wcześniej grałam tę kombinację z Bailu, ale niestety sprawdzało to się dobrze tylko przeciwko wrogom wrażliwym na Lightning i Fire, albo Ice, jeżeli był tam Gepard. Z innymi pojawiał się niestety problem. I chociaż Luocha jest wyśmienitym healerem, o czym wcześniej wielokrotnie wspominałam, ma pewną wadę, a mianowicie brakuje mu emergency heala dla wszystkich z party. Chociaż jego skill działa świetnie, zwłaszcza to automatyczne aktywowanie się w potrzebie co dwie tury, dodatkowo jeszcze heal z pola za staki też jest bardzo mocny, to niestety jeżeli nagle jakiś boss wybombi wszystkim postaciom jakiś chory damage, to Luocha może mieć problem, żeby szybko ich wyhealować, jak na przykład Bailu na swoim ulcie, plus dodatkowo jeszcze ta mała ma wskrzeszenie postaci raz na walkę. Tutaj z pomocą może przyjść ścieżka Preservation, na przykład Gepard, Fire M C czy Marzena, żeby załagodzić impact. Luochę możecie grać też w teamie prawie mono Imaginary z Weltem i Yuką, gdzie ten pierwszy jest źródłem obrażeń, a druga nie dość, że ogólnie boostuje, to jeszcze ze szczególnym uwzględnieniem właśnie tego rodzaju damage'u. Tutaj dobrze jest sięgnąć na przykład po Silver Wolf, jeżeli ją macie, żeby upewnić się, że wróg będzie miał albo Imaginary, albo Quantum wrażliwość. Jak widzicie, w moim przypadku byłoby to duże utrudnienie, bo póki co Silver Wolf nie mam. Ewentualnie sięgajcie po ten team tylko przeciwko wrogom właśnie z wrażliwością Imaginary i wtedy na czwartym miejscu wkładacie dowolną, pasującą postać. Ale tak jak wspominałam, Luocha sprawdzi się w prawie każdym teamie, który potrzebuje healera i dodatkowo jeszcze obrażeń Imaginary. Im dłużej gram tą postacią, tym bardziej się z niego cieszę. I chociaż sporo mnie kosztował, o czym zresztą możecie się przekonać, sprawdzając film z rolowania, który już jest na kanale, to mimo wszystko uważam, że warto, ponieważ jego gameplay, w ogóle ta Postać i to, co robi w teamie, jest naprawdę bardzo satysfakcjonujące. Dzięki niemu wreszcie pchnęłam Forgotten Hall do przodu, zdobywając swoje może nie pierwsze gwiazdki i nie pierwsze jade'y za ten endgame, ale zdobywając ich dużo więcej, niż byłam w stanie zrobić to wcześniej. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach pod tym filmem, czy udało wam się go zgarnąć z baneru, czy go gracie, jeżeli tak, w jakim teamie, a może skipujecie, czekacie na kogoś innego, też koniecznie mi o tym napiszcie. Pamiętajcie, żeby sprawdzić wszystkie linki w opisie, dać koniecznie łapkę w górę oraz suba na kanale, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a my widzimy się w kolejnym. Na razie, pa!
覚悟するんや。光とルンが光ればもう私は恋に落ちるの。